Czy M L M jest dobrym sposobem na biznes? Tego dowiecie się w materiale. Witam Państwa, nazywam się Mirosław Wróbel, prowadzę kanał Biznes to My. Zapraszam do materiału. W swoim życiu prowadziłem bardzo dużo różnych biznesów. Biznes handlowy, produkcyjny, biznes usługowy i nawet byłem w strukturach M L M-u. Dzisiaj chciałbym króciutko na ten temat powiedzieć moją opinię, czy warto, czy nie warto. Powiem wam moją przygodę z tym, więc zastanówcie się, czy chcecie. M L M to jest system jakby prowizyjny. Dla mnie to jest taki mały łańcuszek, tak to trochę ja upraszczam, ale moim zdaniem troszeczkę na tym to polega, ponieważ osoba, która wprowadza innego pracowni-, pracownika, czy na sprzedawcy, sprzedawcę, nazwijmy to, że to jest sprzedawca, dostaje prowizję z jego pracy. Ten, który zos-, został wprowadzony, wprowadza kolejnego i on dostaje prowizję i ten poprzedni dostaje prowizję. I taki łańcuszek ludzi dostaje tam jakąś kasę. Do tego są systemy motywacyjne, gdzie dany człowiek, który sprzedaje towar, jeśli tego ma duże obroty, to dostaje dodatkowe bonusy w postaci samochodów, w postaci jakichś wycieczek i pieniędzy. Ja swoją przygodę z M L M-em, e, miałem kilka lat temu i było to z firmą L R, z którą do dziś pracuję w sumie, bo wróciłem do tego systemu, ale zaraz Wam wyjaśnię, na jakich zasadach. Firma L R jest to firmą, która sprzedaje produkty na oczyszczanie organizmu, odkwaszanie i polega to na tym, że kupujemy pewne suplementy diety, później mamy odpowiednią dietę i do tego mamy odpowiednie produkty i dzięki temu człowiek jest w stanie się oczyścić, odkwasić i tracić wagę. Bo pamiętajmy jedną rzecz, że prowadząc zdrowy tryb życia, my lepiej pracujemy. Czyli jeśli ktoś będzie pracował ciężko i, i, i nie przestrzegał pewnych reguł, że, że nie ma czasu na zdrowy tryb życia, na kawałek ruchu, na odpoczynek, relaks, tylko cały czas praca, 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 no to w pewnym momencie mu ta maszynka wysiądzie, wysiądzie i będzie pozamiatane. Nie będzie człowieka, który miał mieć takie miliony złotych. <clears throat> Trzeba to wypośrodkować. I ja oczywiście parę lat temu, myśląc o tym właśnie, że potrzebuję takich produktów i do dzisiaj je potrzebuję, zapisałem się do e, firmy L R i wszedłem w struktury. Pomysł M L M-u polega na tym, że dzięki odpowiedniemu produktowi, który zapewnia firma, i tutaj ja aktualnie polecam dwie firmy, jest to firma L R i DuoLife, bo z obu produktów korzystam. One jakby dla mnie się uzupełniają. Mimo wszystko ta odkwasza, ta uzupełnia niektóre rzeczy. Te, te firmy, bo DuoLife tak samo w tej chwili, proponują, że dzięki wejściu w strukturę i korzystania z ich produktu możecie polecać dalej te produkty i dzięki temu otrzymywać prowizję. Prowizję ze sprzedaży. A, ale M L M polega na tym, że to nie jest prowizja jednorazowa. Chodzi o to, że jeśli osoba, która, którą wyście wprowadzili i wprowadzi kolejnych ludzi i ci kolejni ludzie mają kolejną sprzedaż, to wy dostajecie zyski mniejsze, ale cały czas prowizję dostajecie z tamtych sprzedaży. I to jest właśnie ten taki łańcuszek szczęścia, czy nazwijmy to jak to chcemy. E, wszystkie M L M-y mówią, że to żaden łańcuszek szczęścia i tak dalej. To jest moje uproszczenie, żebyście zrozumieli. Ale chodzi o to, że ta struktura jest wielopoziomowa i dzięki temu ten, co jest na dole i później ma te takie rozłożone ilość tych praco-, pra-, ludzi sprzedających, to każdy jak coś sprzeda, to temu pierwszemu zawsze tam spada jakaś kasa. I to jest wcale nie mała, małe pieniądze. To potrafią być pieniądze rzędu pięciu, dziesięciu, dwudziestu tysięcy złotych, nawet więcej. Zależy, jak mocno się pracuje w tym systemie.
Często hasłem jest, że e, wchodząc w strukturę i, i wprowadzając kolejną osobę do tego systemu, nie będziecie musieli pracować. I tak, i nie. Ponieważ żeby coś rozwinąć w biznesie, w każdym, to trzeba pracować. Ja się osobiście z tym nie zgadzam, bo wiem, jak to działa. Można nic nie robić i żyć z tego, co się zrobiło, czyli wprowadzić kilka osób i czekać, ile te osoby wprowadzą, e, tych, tych ludzi i z tego da się żyć. Jakieś tam pieniądze by ci mieli. Tak samo w moim wypadku. Ja mogę nic nie robić już teraz i żyć z tego, co mam wypracowane, no i tak sobie powolutku robić. Ale ja lubię pracować, lubię cały czas tworzyć, więc pracuję wielo, wielopoziomowo, więc układam sobie różne, różne firmy w różny sposób, buduję nowe. E, taką nową firmą, którą budujemy, to też właśnie prozdrowotne, czyli to jest Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery E U i tam dopiero możecie szaleć, jeśli chodzi o biznes z zdrowym trybem życia. Ale to może jeszcze dzisiaj powiem, a jak nie, to w następnym odcinku. Wracając, e, jeśli wprowadzicie danych, daną osobę do tego systemu M L M, to te osoby pracując muszą dalej pracować tak samo jak wy. Pomysł jest taki, że wy pracujecie na przykład dwie godziny dziennie, ale wprowadzicie cztery osoby i te cztery osoby też pracują dwie godziny dziennie, no to razem już macie dziesięć godzin w tym samym czasie. Czyli na, te, na tą pierwszą osobę pracuje właściwie dziesięć, dziesięć godzin różnych osób. A jeśli tamte osoby wprowadzą kolejne po, po cztery osoby, no to już jest tam dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt osób w tym samym dniu. Więc patrzcie, jak ta struktura może rosnąć i tak samo to polega z pieniędzmi. Jeśli te osoby zaczynają sprzeda-, sprzedaż, no to jedna osoba sprzeda ileś, ale cztery już więcej, a jeśli cz-, każda wprowadzi cztery osoby, no to to już jest dwadzieścia osób. I ta pierwsza, co wprowadziła tą, tą pierwszą osobę, no to już ma, ma dwadzieścia osób, które za nią pracuje. Jest to sposób na biznes, ale nie jest to też takie łatwe. Co jest plusem tego? Plusem jest to, że są świetne produkty. Trzeba przyznać, że produkty, które są sprzedawane, są dobrymi produktami. Jak ktoś jest zainteresowany produktami L R, może wejść na naszą stronę Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery albo na Duo Life tak samo. Tam są linki, gdzie możecie kliknąć i poznać te, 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 te e, nasze produkty, które ja tam też po-, polecam w pewien sposób. I dzięki temu, jak wy przejdziecie przeze mnie, to ja będę miał was w swoim łańcuszku. Tak to mniej więcej działa. E, ale jak was to będzie interesowała taka sprzedaż M L M-u, to właśnie dzięki temu, że się zarejestrujecie u, u nas, osoby, które współpracują ze mną, z wami się skontak-, skontaktują. Ale produkty są świetne i to jest właśnie ten plus, że dzisiaj jest moda na... Moda, właściwie jest potrzeba, żeby ludzie się oczyszczali, żeby się ludzie odkwaszali, żeby ludzie uzupełniali swoje dietę suplementami witamin i tak dalej, i tak dalej. E, brali wszystko, co prozdrowotne, no bo środowisko jest skażone. Wszystko to, co tutaj na Śląsku mieszkam, e, to no jest najgorsze powietrze. No, mam nadzieję, że oglądacie telewizję czy internecie i widzicie, jak na Śląsku jest to bardzo skażone. Ja nawet otwarłem stronę śmierdziele kropka p l, gdzie pokazuję tych śmierdzieli, którzy kopcą. No to jest okropne. <clears throat> I problem życia w zgodzie z naturą, żebyśmy byli zdrowi, jest duży. W związku z tym, że ja tu oddycham jakimś świństwem, no to kupuję te suplementy diety, bo są dobre. Są drogie, ale są dobre. Jak coś ma być dobre, to musi być drogie. I łatwość sprzedaży tych produktów polega na tym, że na ich jakości. Czyli sprzedaje się w żywieniu, można powiedzieć, same Mercedesy, tak, tej klasy produkty. To nie są jakieś głupoty, bo te firmy są wieloletnie, mają laboratoria swoje i tak dalej, ale e, dzięki temu ten produkt jest dobry. Oczywiście, jakim jest minus, trzeba umieć to prezentować. Ja umiem to prezentować, <clears throat> ale nie mam na to czasu, więc będą to za mnie robić inne osoby. Ale jeśli dana osoba będzie chciała z Was któraś wejść w ten system i, i sobie powolutku coś dorabiać i mieć jakiś taki stały dochód pasywny, to musi się nauczyć tego, co, co tam mówią. E, skontaktować się tam na nasz link, my Was skontaktujemy z tymi osobami i te osoby Was tego nauczą, jak to robić. To jest jedyna trudność, którą trzeba się nauczyć. Ale jak w każdym biznesie, trzeba się każdego biznesu nauczyć. To jest biznes sprzedażowy. Dla mnie to jest handel. Więc yy, jak za, ja zawsze mówię, że handel i produkcja to są najlepsze biznesy. Więc yy, jeśli ktoś nie ma aż tak bardzo rozwiniętego zmysłu do handlowania, ale potrafiłby to o czymś opowiadać i będzie przekonany, bo ten produkt będzie sam spożywał i będzie wiedział, że dobry, to znajdzie nowych klientów i dzięki temu będzie mógł sobie dorabiać pi-, pieniądze. Fajnie jak znajdzie ludzi zamożnych, którzy mają pieniądze, będą to kupować, bo ludzie z biznesu i ludzie przedsiębiorczy mają pieniądze, nie do końca się będą chciały zajmować tym M L M-em, bo nie mają na to czasu, ale mogą to kupować. A jak kupują, a ja kupuję, jestem tego przykładem, <clears throat> to te osoby tam dalej wszyscy zarabiają na mnie. Więc czy handel, czy inaczej, czy system M L M jest dobrym biznesem? Ja mówię, że tak. Tak dla osób, które chcą pracować w pewnych strukturach, które potrzebują szkoleń, które potrzebują jakby trochę zwierzchności, które nie są do końca samodzielne, bo potrzebują swoich liderów. To jest dobry biznes. Czy mogę po-, go polecić? Myślę, że tak. Że jest tyle osób, które pracuje w tym systemie, że spokojnie, e, sobie z tego żyją, są zadowolone i mogą się rozwijać. Znam te osoby, mogę je wskazać. Zresztą osoby, które, e, będą, są za mną, to są właśnie te li-, ci liderzy, którzy, którzy w tej chwili zarabiają te pieniądze i są zadowoleni. Jakie są dodatkowe bonusy oprócz pieniędzy? No, to jest szybki system, mają tak rozwiązany, że łatwo możecie otrzymać samochody. Jak te samochody się dostaje? Samochody dostaje się albo w leasing, albo, e, w wynajem. To różnie wygląda, różnie, różnie w firmach to wygląda, bo Duolife ma, e, wynajem, a L R ma leasing. I firma z, te, z tego, że wy sprzedajecie te towary, oni dopłacają wam do rat leasingowych. Może być nawet tak, że wy nic nie płacicie, bo firma wam za to zapłaci, bo tam jest taki zysk i tak to jest wyliczone, że jeśli macie dużo nad sobą pracowników, którzy dobrze sprzedają, to ten samochód to oni wam spłacają. No i tam kolejni, kolejni wyżej. Więc jest możliwość i zarabiania jakichś pieniędzy, i otrzymywania bonusów w postaci, e, samochodów, czy jakichś wycieczek, bo są ba-, bardzo fajne wyjazdy wycieczkowe, no super. E, polecam, bo znam te osoby, widziałem ich, ich fotografie i tak dalej. Bardzo fajne, fajne sprawy. I oczywiście osoby, które są ponadprzeciętne i potrafią naprawdę dobrze to organizować, ludzi, kierować ludźmi, no to fajnie się mają.
Ale to każdy musi sobie znaleźć swój, swój biznesik, ponieważ moim zdaniem niech każdy robi to, co lubi. Jaka to jest ważna zasada. Słuchajcie, jeśli rano wstajesz, się obudzisz, nikt cię tam nie goni do pracy, że musi być na siódmą, ósmą. Ty wstajesz, kiedy ci pasuje. Szósta, piąta, czwarta. Jak tego nie musicie wstawać tak szybko. Możecie o dziewiątej wstać, bo macie czas. Nikt nad wami nie stoi. No ale dobra, staliście załóżmy o siódmej czy ósmej i myślicie, dzisiaj idę, będę pracował w pracy, którą lubię. Słuchajcie, mega fajna sprawa. Ja swoją pracę lubię, rano wstaję i robię to, co, co robię. Napiję się herbaty, poczytam w internecie i tak dalej, i tak dalej. Kontaktuję się z ludźmi, daję jakieś polecenia. Robię to, co lubię. Nikt mnie nie zmusza, żebym robił coś, czego nie lubię. Słuchajcie, teraz jadę na spotkanie. Jest sobota. Owszem. Ale jadę na spotkanie, porozmawiam z kimś godzinkę czy pół godziny, a później idę na zakupy. Bo lubię. Przyjemne z pożytecznym. Super sprawa. Nikt mnie do tego nie zmusza. Gdyby mi się nie chciało, to bym nie pojechał. Bo jestem sam sobie panem swojego czasu. I dopiero jak będziecie pracować na własny rachunek i będziecie właścicielami swojego czasu, dwadzieścia cztery godziny, to będzie wasze, wtedy odczujecie, jaka to jest frajda. Że wi-, was nikt nie zmusza do tego, co robicie. Robicie wszystko to, co chce-, chcecie. Co jeszcze na temat M L M-u można powiedzieć? Nie wiem, co by jeszcze wam powiedzieć. Myślę, że ja, mnie to interesuje z dwóch powodów. Pierwsza rzecz to jest te suplementy diety, które ja kupuję dla swoich potrzeb. To ja potrzebuję się odkwasić, odchudzić, schudnąć, e, stracić wagę, poczuć się lepiej. I te suplementy mi w tym pomagają. Jedzenie w sklepach, w hipermarketach, sami wiecie, jakie ono jest. Nie polecam. Kupujcie zdrową żywność, jak, jak macie na to możliwość. No i właśnie, chcecie kupować zdrową żywność? Musicie zarabiać, bo ta zdrowa żywność jest droższa.
Jak nie będziecie zarabiać pieniędzy, to będziecie kupować wszystko, co w hipermarkecie. A w hipermarkecie jest jak zrobione? Jest mięso na przykład zmielone, dodane jakieś tam dodatki, już nie mięso, dolane jakichś kwasów, jakiejś wody, soli i tak dalej, byle waga i wam to dają do jedzenia. Jak to się ma z żywnością tam trzydzieści czterdzieści lat temu? Słuchajcie, nijak. Jak chcecie zdrową żywność, patrzycie, kilo kiełbasy kosztuje, nie wiem, piętnaście złotych, a kilo kiełbasy zdrowej żywności kosztuje trzydzieści złotych. Ja tu pomijam, tylko pokazuję skalę. Dlaczego tyle, a dlaczego tyle to kosztuje? No bo tam są beznadziejne produkty, wypełniacze, a tam są same zdrowe rzeczy. Jest mięso, jest naturalne przyprawy i tak dalej. Dalej, jak będziecie świadomi, to prawdopodobnie też będziecie mięsa troszeczkę mniej jedli, bo jakby nie było, mięso to są tłuszcze, które trzeba spalić. Jeśli nie spalacie tego, to trzeba troszeczkę mniej jeść. Ale już na pewno cukier, słuchajcie, cukier i sól to jest biała śmierć. Cukier i sól, biała śmierć. Unikajcie tego, jeśli pijecie kawę z cukrem. Przestańcie słodzić, przestańcie słodzić e, herbatę. Ja wyrzuciłem tylko cukier z kawy i herbaty. Słuchajcie, było to lata temu, ale od razu sześć kilogramów spadło. I śmietanka z kawy też wywaliłem. Piję gorzką kawę i ludzie, którzy piją gorzką kawę, mówią, że nie napiją się słodzonej, bo wtedy czuć prawdziwy aromat kawy. Wy zabijacie tym cukrem te, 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 te smak kawy, więc unikajcie cukru, bo choroba cukrowa jest, cukrzyca jest bardzo, bardzo zła i niebezpieczna i powoduje uszkodzenie nerek, wątroby, właściwie wszystkiego, cukrzyca. A sól, słuchajcie, nadmiar soli co powoduje? Jak nie wiecie, to wam powiem. Sól to jest kryształki soli, które wchłaniają wodę. I sól osadza się w łokciach, tutaj wszędzie w ramionach. I sól w postaci kryształków. I potem boli, nie? A oprócz tego sól jest w całym, w całym, w całym, w całym ciele i ona wchłania wodę. Ona wchłania wodę. Przestaniecie solić, stracicie nadmiar wody i od razu waga spadnie. Prosty, prosty przykład. Cukier, sól, dzień dobry, kilka kilogramów w dół leci. Prosty, prosta rzecz. Nie dosalać tam, bez sensu. Weźcie pieprz. Pieprz jest dobry i jest ok.
<clears throat> Reasumując tę krótką wypowiedź, dla osób, które nie świadczą usług typu fryzjerstwo, kosmetologia, nie wiem, jakiekolwiek usługi naprawcze lub nie świadczą usług handlowych, produkcyjnych, M L M jest dobrym rozwiązaniem na biznes. Nie ma tam księgowości, bo wszystko robią za was, więc tego nie musicie w ogóle o tym myśleć i będziecie zdrowsi. Więc na tym kończę. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałem, ale może coś minąłem, to mi się przypomni, nagram kiedy indziej. Kończę dzisiaj i oczywiście pamiętacie, że łapka w górę, tam do góry, subskrypcja dla osób, które jeszcze tego nie zrobiły, bo tych filmów już mam teraz bardzo dużo, praktycznie codziennie nagrywam te filmy, filmy, ale trochę później zwolnię. Chcę się podzielić swoją wiedzą, więc nagrywam praktycznie co chwilę. Eee, jest parę fajnych filmików, więc sobie zobaczcie, naprawdę fajnych. Sam ja słuchałem od siebie i powiedziałem, o jakie dobre rzeczy mówię. I subskrypcja, łapka w górę i udostępniajcie ten, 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 te filmiki, żeby jak najwięcej osób o tym słyszało. Oczywiście dla tych wytrzymałych kilka słów w języku śląskim. To powiem wam, jak byłem mały, to się mówiło: daj mi sznita chleba z umastą i solą, solą. Czyli kromka chleba ze smalcem. Sznita chleba z umastą. A dodatkową rzeczą, które, która babcia robiła, to była brułzupa. Brułzupa to jest coś a la wodzionka. Jest to chleb, woda, łój i łój i co tam jeszcze? Sól ogólnie. I czosnek, aha, i czosnek. Bardzo dobra zupa. I babcia robiła jeszcze dla nas e, zimnioki z kiszką. A ziem, zimnioki z kiszką to są ziemniaki z kwaśnym mlekiem. Kiszka to jest kwaśne mleko w języku śląskim, a nie tak jak w języku polskim kaszanka. Tak chyba jest mniej więcej. Więc u nas jadło się e, zimnioki z kiszką i z jajcem. No słuchajcie, to były dobre jedzenia. <laughs> Dobra, to tak tyle. Jeszcze raz pozdrawiam, cześć.